Okej. Jest dobrze. Ja wam dziękuję za wszystkie prezenty z tych tych. No to jesteśmy strasznie zmęczeni, bo teraz jak to nagrywam, to jesteśmy prosto z samolotu i prosto po skończeniu poprzedniego filmu. I ten.
Gdzie zostawiam mój telefon?
Nie wiem. Chcesz wracać po niego, czy...
Nie.
Eee...
Tak. Nie. Shit.
Fajnie to kurczę, bo tak już w Polsce było zimno i ten, a tutaj bardziej klimat takiej późnej jesieni jeszcze cieplutko, w sumie można by w samej bluzie chodzić. Spoko. Szybki rachunek zmian, co się zmieniło? Jakiś jeden budynek zburzyli, coś tam wybudowali nowego, choinki powoli się pojawiają, no i liście e, są żółte. Tak właśnie jesienno-żółte. Park Yoyogi może teraz jeszcze ładnie wyglądać w sumie.
A, no.
Tak wygląda, że jest jeszcze końcówka takiego sezonu jesiennego.
Aha. Kyoto jest bardzo ładne teraz, w tej, w tej porze, w tym, w tej porze roku.
Ojejku, jak mi dziwnie tutaj być z powrotem. Tak w sumie u siebie, no. Tak nie czuję się tu w ogóle zagubiony ani nic. Tak wszedłem w Tokio i już jestem z powrotem. Czuję, że jestem u siebie. W taki, no, w cudzysłowie. Ale już trzeba będzie przestać gadać o tych tam tęsknotach, bólach egzystencjalnych i tak dalej. Trzeba będzie zacząć robić coś fajnego. Najwyższy czas zastąpić nostalgię za serem białym tą surową rybą. Mm. Sushi bary w Polsce mogą próbować i próbować, ale jednak sorry. Pod naszą nieobecność w Japonii jeszcze się zmieniła jedna rzecz. Posłuchajcie, co leci w knajpie. Jaka muzyka. Zamierzam teraz naprawdę przycisnąć wątki zdrowotne we vlogu. E, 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 e. Więc jak ktoś nie lubi zdrowia, e, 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 to będzie się męczyć teraz. O Mizu. W ogóle to jest miejsce, w którym nagrałem wstęp do pierwszego odcinka vloga przy naszym banku tutaj. Nasz bank się nazywa M U F G, czyli Mitsubishi Dziaba Dziaba coś tam. Jestem w ogóle taki strasznie pozytywnie nakręcony. Mam takie poczucie, że teraz jest czas na fajny jakiś nowy początek i nowe projekty, że wreszcie można coś takiego myśleć o przyszłości w takim bardziej luźnym podejściu niż do tej pory. Przez to, że no ta wyprawa do Polski, no to była jednak To był kawał mięcha do przegryzienia, nie? I ja nie widziałem za bardzo przyszłości. E, w sensie nie planowałem za dużo dalej, bo nie miałem po prostu mocy przerobowej w mózgu. A teraz już mam. Będzie zajebiście. Ojejku, jejku, jejku. Trzeba będzie wrócić, teraz będziemy znowu parzyć razem kawę w Aeropressie. Będziemy mieć wszystkie fajne rzeczy. Przyszło pod moją nieobecność coś takiego. To jest bardzo fajne. Jeszcze no nie oglądałem siłą rzeczy. To jest projekt moich znajomych z Kickstartera. Moich znajomych z Korei. E, album fotograficzny na temat zanikającej kultury kobiet z tatuażami na twarzy w Mjanmie się mówi po polsku? Myanmarze? Mian, Mjanmie chyba się mówi. No, taki albumik moi znajomi zrobili, e, żeby udokumentować tę kulturę, która już tam może zniknąć za ileś lat. Po nieprzespanej nocy zawsze są takie fazy, że jest moment, kiedy ci się wydaje, że o, zajebiście, mogę w ogóle przenosić góry. A potem przychodzi faza, kiedy czuję się taki zablokowany, bo w pokoju mam straszny bajzel, nie da się ruszyć w ogóle, bo mamy tyle tych bagaży i ten... A Kasia śpi, nie jestem w stanie się rozpakować z tym wszystkim sam. Jest tu rower Kasi. I problem jest taki, że muszę czekać, aż się obudzi, żeby jakikolwiek progres w jakąś stronę wykonać. A jednocześnie mnie się też zaczyna coraz bardziej chce chcieć spać. Pójdę kawę kupić. O Jezu, dyć się zmachałem. Z tego co widzę, to taką nową hip kawiarnię, którą otworzyli parę, tyg- parę miesięcy temu, która jest tam, już zamknęli. Jak widzicie, w Japonii też jest duża rotacja lokali gastronomicznych, które bankrutują bardzo szybko. Spróbuję załatwić na poczcie jedną rzecz, zobaczymy, czy się mi uda. Takie coś nazywa się Shunyu Inshi. To jest znaczek pocztowy e, oznaczający opłatę rządową podatkową. Ten jest o wartości czterech tysięcy jenów, czyli jakieś sto osiemdziesiąt złotych. E, I potrzebowałem to kupić, bo muszę to nakleić na papierek e, z podaniem o przedłużenie wizy. Znaczy już nawet nie z podaniem, bo już mam przedłużoną, tylko jeszcze muszę ją odebrać i zapłacić. Może pamiętacie, jak w ostatni dzień w Japonii przed wyjazdem do Polski na wariata latałem do prawnika, żeby złożyć papierzyska. Więc tam to zostało pozytywnie rozpatrzone, <laughs> więc dobrze. Będę w Japonii, mam, mam dalej prawo bycia w Japonii przez kolejny bodajże rok czy dwa lata.
Jest godzina trochę po czwartej. Generalnie już mi się tak chce spać, że nie wiem, co mówię. Ale mam cel nie pójść spać, przytrzymać. Chcę szybko mieć dobry rytm dobowy tutaj przestawiony, więc trzeba zerwać noc. Uff, Jezu. Ale będę was zarażać tymi ziewnięciami w dzisiejszym odcinku. Łapka w górę, ktoś ziewnął. <laughs> Pamiętam, był taki <clears throat> jeden z pierwszych odcinków Battlestar Galactica, że musieli uciekać przed Cylonami co ileś tam minut i przez to nie mogli spać przez wiele dni. I te, e, to jest, dzisiaj jest taki odcinek właśnie też. Hmm. Hmm. Jest prawie siódma. Chyba powoli czas skapitulować.